Wina, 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 wina. Dziś nagrywamy Brawl Starsa. No dziś nagrywamy Brawl Starsa. I dzisiaj sobie wbijemy sobie dzisiaj do Mega Boxa. No, na misji. Dobra, tu gramy na solo. Okej, ja gram sobie Coltem, bo ja sobie Coltem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co, lecimy. Tak więc. Znowu będę ostatni. He, 10. Już skończyłem.
Time for trouble.
Znowu 10.
Time for trouble.
Ja spróbuję, czy tak można. Nie tak.
Out. Here I come.
Dwa. No i znowu dziewiąty. Dziewiąty nawet.
Time for trouble.
Czerwony przycisk. No nie, tylko nie ból. Nie, no to się tak da. Znowu 10 albo dziewiąty. 10, nie, pojeba. Masakra.
Time for trouble.
O, minimalny. Mi się film wleciał. Idź stąd! Przegrasz. No, wiem, że przegrasz. Ja. Dobra, ja sobie poszłam stąd. No i co, -5, co ty robisz? Masakra, co z nim.
Time for trouble.
Ty, znowu do Stewart. Nie. O, kto ma Stewarta? Nie ja. Ja by chętnie chciała. No już wolę z nim grać niż z tym filmem.
This is too easy.
Chili. No i nie to się Wielkie starcie, wielkie starcie, wielkie starcie. Daj buźkę jakąś. O nie, ale mamy. Czekaj, ja się nim zajmę. Dobra. Zajęłam się. Teraz chodźmy Jessica rozwalić.
I'm too good.
No na luzie ją zabiliśmy. Yeah! Jeszcze raz gram. Halo? Stuart, słyszysz mnie? Twoja runda jest pierwsza. Haha. No i co? Wreszcie będą 500. Dzisiaj do Megaboxa zbieranie. No to trochę będzie zbierania. Nope, nope, oh no, oh no, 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 no. Jak trafiłem Jackie przedwczoraj. No i się fajnie. Będę na nią grał. Dzisiaj muszę wszystkich chyba na 10 wbić, potem na 20. Łatwo nie będzie. Łatwo nie będzie. Gdzie są te menele? Z Afryki pochodzą. Nie menel! Oś, kurde. O ja cię. Oś, fuj, bój, bój. Stewart, Stewart, Stewart umarł. Ale pech, muszę dać Hmm. Kuźwa jasna, co za... Ona jest. Jest, jest, jest! Urodziła się. Kurwa. Ja stąd spierdzielam. Ja to zaraz nie ujebałem. Caj.
Brrr, widziałem, że ona jest, widziałem, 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 widziałem. Patrzę jeszcze raz ją i ona umiera, umiera, umiera. Ona potem umrze, umrze, zostaw sobie po. Ale debil ze mnie. Gra ze mną Stewart, czy nie? Błagam, gdzie ty jesteś, Stewart? Stewart, gdzie jesteś? Jest, jest. Ciekawe, czy Szymek gra.
Too pretty for pain.
Jupa, ciupa, pa, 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 minio, ciupa, pa, mi. Nie, znowu sobie tam. Widziałem, że jest znowu ona. Stewart! Ukiebaj!
Watch out. Here I come.
O, darmowe cuby, cuby. Dasz radę, Stewart. Ja zbieram ci 9 cubów. Amber jest, co za śmieć. O nie, Jack jest Dynamike'iem. Ja pójdę od drugiej strony i ich zawalić. Ha, widziałem, ha! Sprankwane, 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 sprankwane. Gra ze mną jeszcze? Jeszcze trzy rundki 250. Jeszcze cztery rundki i stówka. Czyli jeszcze po cztery rundki zagramy i już tam. Gdzie ty, Nita? A, tam do tych Nita, proszę, po ciebie wszystko zrobiłem, żeby sobie gdzieś poszłaś. Uważaj, Amber. Dobra, już nie żyjesz. Ja pierdzielę, ja pier...
Gra za... Ja słyszałem, że Stewart z nami nie gra. Nie, jeszcze jego brakowało po prostu. Jeszcze jego brakowało. A się wywyższę. Ja cię, Nita, gdzie ty idziesz, raz zginiesz. Jak ona się nazywa? Nazywa się Brawl Stars. Bur, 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 bur. Biri, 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 łap, pap, pap. Prawo, lewo, prawo, lewo, hop, hop, hop. Zaraz ginę i będzie zaraz game over. Game. To ostatnia rundka. Będę miał chyba 1000. Chyba 1000 będę miał, chyba 1000 będę miał, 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 200, 3. Nita jest zagrożony, Nita jest zagrożona, Nita zagrożona, już nie jest zagrożona. Idź po zapierdolę. Wyjebie ci kiedyś Nita. Zdechniesz. Amen. Pamiętajcie, wbijajcie te suby, wbijajcie, one same się nie wbiją. Wbijajcie się. Dobra, dzięki, Nita, za pomoc. 1000! Uuu, dwie, dwie, dwie. Co jeszcze? O, ho, ho. Gemki otwieramy i czekamy. Pa mała, średnia, mega box, myk, myk. A. Oby nagranie. Na bank nic nie trafię, nic nie trafię, trafię gówno, trafię gówno. No, jak nic nie trafię, to dajcie łapkę w górę. Jak trafię, nie, jak trafię, to dajcie łapkę w górę. Jak nie trafię, to łapkę w dół. A w pułapce maszynka go rozwaliła, rozwaliła go maszynka.
Jackie, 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 Jackie. Nie ma już tu Jackie, lepiej niech spieprzam, lepiej niech spieprzam. <laughs> Wielkie stacie. Już? Koniec. No zaraz będę miał już. No. Usta. 3 godziny mam i 45 minut. Musisz mnie gówniaro głupio. Z Biedronki głupia z Afryki. Kurwa. A ja to 90. Czy będzie już niedługo?
The power of music.
Nie gram? Kurwa, nie ruszę się. Nie wiem, jakimś Waldkiem. Stój. Stop. Stop. Warelko. Siema. Wielkie stacie? Ja za co jedną skrzynkę zawaliłem. Gdzie ten gówniarz młody z Afryki? Na tyle cię stać tylko. Już wielkie stacie, wiele to co zagrałem. 3000 zaraz mamy. Jak kurwa 30, 10, 80. Ja pierdzielę ten głupi. Czekaj.
O, i się chcemy sobie. A przeczytam to poza kamerą. Dobra, ja śpiewam, trzeba tam iść. No trochę powalę się z nimi. Widziałem! Co? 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 What the fuck? Widzieliście to? To jest nagrane. Co kurde? Nie, chwilę poczekajcie, ja muszę przewinąć ten zobaczyć. Obejrzałem to. Ale to ładnie wyglądało. Ja nie mogę. Ale to piękne było. Masakra. Widzieliście to? Cofnijcie sobie to. Cofnijcie sobie to. Ja se cofnę, nie uwierzę. Masakra. LOL wam powiem. LOL. No dwa pokoje. Chodź tam ich rozwalimy. Czekaj, stój tu. Nie dla takiego lata! Stójmy tu i stójmy. O nie, kurwa. Przyszedłem w pomocy. Ledzie się. Już trwa 18 minut ten filmik. A tam do 1000 zagrajmy. Dzisiaj muszę uzbierać te trzy skrzynki, obiecywałem, nawet macie to nagrane, możecie przewinąć. Nawet. Nuby, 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 nuby. O, pa, noob przyszedł, pa, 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 co na noob, pa, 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 pa. Ja sobie mogę to poczekać, ja sobie mam ulta, proszę bardzo, już się urodziłeś. Lepiej spierdalaj. Ja lepiej by na twoim miejscu Au. Marcie, ja mam ulta, ja se.
Mam już potem lecę! Było ciężko, a było warto. Uciekamy przed słowami, a my się nigdy nie poddamy. Piri, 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 pi, pi. Gdzie ten drugi menel? Z środka obesrany. Menel. Tam jest menel z Biedronki za 2,80. Co mi twoja maszynka zrobi? Dokopię ci do dupki. A i 250, 60, 90, 250. Państwa, jeszcze ostatni Mega Box. O. I tu będziemy mieć Big Boxa. Czyli będziemy mieć Big Boxa. Mam skrzynkę. Mega Boxa i Big Box. Dziś będziemy otwierać dwa Big Boxy. Oby się udało. Ja chcę, żeby była szóstka. No, na razie takie słabe. Potem takie dobre. Ja niewyspany. Czekaj, zobaczysz, mam jaśniej. Mam. Jeszcze siedem. Muszę coś tu zrobić. E kurwa, nie patrzeć. Co wy patrzycie?
O, mamy Big Boxa. Jeszcze 7 rundek, a jest godzina 8. Chyba do 9 będziemy napieprzać. Już 22 minuty leci. Oby, żeby nie był flak. Pi, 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 piry, pi, piry, ri, piry, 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 ri, piry, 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 pi, piry, pi, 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 bim, bim, bim. Dzwoni do mnie Janek, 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 Janek. Miała jeden arbuz. Chyba nie zbieramy do Megaboxa, bo już chce mi się grać. Tak mi się chce otwierać te skrzyneczki, że głowa mi boli. O, jeden widz mnie ogląda, pozdrawiam widza. Wiecie co? Lepiej już otwórzmy, bo to się marnuje. Pierwszą mam skrzynkę. Nic nie ma. Co mi tu się dzieje z kadrem? Nic. Co mi się dzieje z kadrem, kurwa? Nic, ja wiem. Dziękuję bardzo, że oglądaliście ten filmik. Dobrze, że wytrzymaliście 25 minut prawie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co, wpadajcie na moje filmiki, bo już mnie ogląda 88 widzów. To mnie bardzo zdziwiło, bo było 61. I pamiętajcie, wpadajcie na mój kanał, bo skoro mi się telefon rozwalił, no zostawcie pod tym filmikiem 25 tysięcy, nie wiem, czy da się radę. Ile? Miesiąc temu, 25 października stworzyłem ten kanał. Nie wiem, czy zbieracie 25 tysięcy subskrypcji.
Jeszcze jedna rundka dla was. Ciebie już jest wolno. Dobra, na razie do zobaczenia w następnym filmiku. Yo!